Tutaj zagrożenie również występuje przez cały okres wegetacji. Tutaj występuje, podobnie jak w przypadku przędziorka, kilka pokoleń, tak mniej więcej 4-5 pokoleń rocznie, w zależności również od warunków termicznych w danym sezonie. Aktywność, tak jak Państwo tutaj widzicie, rozpoczyna się nawet już wcześniej tego gatunku, 8-10 stopni Celsjusza. To jest taka temperatura tak niska i niekiedy właśnie nawet wcześniej niż przędziorka chmielowca, ponieważ ten gatunek roztocz żeruje tak właśnie w tych jeszcze nierozwiniętych listkach.
To też niska temperatura w serduszkach.
Tak, tym centrum rośliny, które daje mu kolejne jak gdyby, znaczy te wyższe wartości temperatury, prawda? Optimum 20 stopni Celsjusza, czyli takie ten nasz klimat jak najbardziej, wysoka wilgotność tutaj 80-90%. To są te warunki, które mu sprzyjają, czyli zamknięty, tak,
Czyli odwrotnie do przędziorka. Przędziorek lubi suchą temperaturowe wilgotność, a roztocz odwrotnie.
suchą wilgotność, tak, tak. Czyli tutaj to zagrożenie jak gdyby może występować w sezonie różne ze strony tych dwóch gatunków. Jeżeli jest wyższa wilgotność, to na pewno bardziej prawdopodobne, że będziemy mieć większy problem z roztoczem truskawkowym.
Czyli możemy powiedzieć, że na przykład w tunelach, gdzie ta wilgotność jest z automatu chyba trochę wyższa niż na otwartym polu, gdzie jest większy przewiew, to i problem z roztoczem też będzie prawdopodobnie większy, tak?
Prawdopodobnie tak, właśnie ze względu na tą wilgotność. Tak. Zimowanie roztocz zaczyna już od końca sierpnia, więc od tego momentu jak gdyby nie widzimy problemu, który występuje na roślinach, ale roztocz na roślinach występuje. Zwróćmy uwagę tutaj w przypadku tego szkodnika o materiał nasadzeniowy, prawda, o sadzonki. Tutaj, jeżeli chodzi o szkodnika, on rozprzestrzenia się w bardzo różny sposób, ale bardzo często tym źródłem właśnie szkodnika są sadzonki. Wspominaliśmy, że gatunku tego nie widać gołym okiem. Kupując materiał
Z niewiadomego
nie zauważymy, tak, z niewiadomego źródła, niepotwierdzonego źródła.
możemy sobie tak naprawdę narobić więcej szkody niż pożytku.
Tak. Tak jak wspominałam, różne drogi przenoszenia tego szkodnika z rozłogami, owady również mogą rozprzestrzeniać roztocza, ponieważ jest niewielki, i wiatr. Także również plantacje sąsiadujące, na których roztocz się znajduje, będą dla nas źródłem tego szkodnika, który na przykład z wiatrem może się rozprzestrzenić i zasiedlić stopniowo naszą plantację. A tak jak wspominałam wcześniej, bardzo często występowanie roztocza na plantacjach kończy się ich likwidacją. To jest ponad 70% uszkodzeń. Jeżeli to się powtarza cyklicznie co roku, to po prostu czasami nie ma już tej możliwości takiego, aniżeli walka ze szkodnikiem.
Czasami jest to łatwiejsze rozwiązanie tak de facto, aniżeli walka i brak plonów i czekanie na to, że coś się zmieni.
Tak. Tutaj również w przypadku tego gatunku bardzo ważna jest lustracja, monitoring. Prowadzimy go tak jak w przypadku przędziorka co tydzień, dwa w różnych punktach plantacji. Rozpoczynamy pod koniec kwietnia, ale ja również radziłabym wcześniej, jeżeli te warunki termiczne będą w sezonie sprzyjające, do końca sierpnia, gdzie szukamy jaj i postaci dorosłych na roślinach. I jeszcze raz podkreślając, że nie jest to proste. Natomiast w przypadku upraw pod osłonami ta lustracja na pewno będzie jeszcze bardziej wczesna, od początku wegetacji. Gdy tylko rośliny będziemy obserwowali, że rozpoczynają wegetację, ta lustracja właściwie już powinna ruszyć. Przed kwitnieniem zagrożeniem dla roślin jest stwierdzenie jednego osobnika na pojedynczym listku, po pełni kwitnienia również, natomiast po zbiorze owoców to są 2-3 osobniki na pojedynczym listku. A pobieramy próby w czasie lustracji również, tak jak wspomniałam, z różnych punktów plantacji, 4 próby po 25 jeszcze tych najmłodszych, nierozwiniętych liści. Z różnych punktów, w różnych punktach plantacji i pamiętajmy o tym, że tutaj roztocz, który się bardzo szybko rozwija, bo ja o tym wcześniej nie wspomniałam, może momentalnie zasiedlić plantację. Na liściach stwierdzano nawet 100 postaci ruchomych i ponad 200 jaj. Także liście truskawki, te najmłodsze liście nie są zbyt duże, a ta liczebność szkodnika niekiedy jest ogromna. Tutaj zagrożeniem jest ta bardzo duża płodność szkodnika w czasie wegetacji, przy sprzyjających warunkach.
Oglądając liście truskawek, zarówno na obecność przędziorka, jak i na obecność roztocza truskawkowego, zwróćmy uwagę również na gatunki pożyteczne, które tutaj mogą występować, bo mamy do czynienia z roztoczami nie tylko z tej grupy szkodliwych, z tych gatunków fitofagicznych wysysających liście, ale również w naszych warunkach klimatycznych na plantacjach będziemy spotykali się z tymi gatunkami, które będą naszymi sprzymierzeńcami. Czyli tutaj na pierwszym i na drugim zdjęciu widzicie Państwo roztocza pożytecznego. Zazwyczaj są to gatunki z rodziny dobroczynkowatych. Czym one się różnią od przędziorków? Jak je łatwo rozpoznać? Bo jest to do rozpoznania właśnie nawet przez osobę, która nie jest specjalistą. Drapieżcy, bo roztocza drapieżne zaliczane są do tej grupy drapieżnych gatunków pożytecznych, szybko przemieszczają się na roślinach.
Mhm.
One po prostu biegają w poszukiwaniu pożywienia, którym są przędziorki czy roztocza, prawda?
Mhm.
Natomiast przędziorki czy roztocz truskawkowy, one nie są raczej takie bardzo mobilne, przemieszczają się, ale nie szybko. Tutaj porównałabym tutaj przemieszczanie się roztocza drapieżnego do biegania po roślinach, prawda? Bieganie w poszukiwaniu pożywienia. Mamy również możliwość, czyli ta pierwsza sytuacja, wrogowie naturalni, które występują w warunkach polowych, prawda?
Mhm.
Są to gatunki, które występują po prostu w przyrodzie, w naszych warunkach klimatycznych. Natomiast możemy również plantację jak gdyby zaopatrzyć w tą grupę naszych sprzymierzeńców, drapieżców, przędziorków. Możemy kupić preparaty, które zawierają dobroczynka gruszowego. To są takie zazwyczaj taśmy z osobnikami tego drapieżcy. Natomiast w uprawach pod osłonami saszetki z dobroczynkiem kalifornijskim czy dobroczynkiem szklarniowym, które wywieszamy zgodnie z dawkowaniem, bo tam mamy też taką instrukcję jak gdyby obsługi, zawieszamy na
Jest to nowa metoda chyba zwalczania tych szkodników, mało jeszcze znana, przynajmniej wśród...
Znaczy na pewno w uprawach gruntowych, tak.
w uprawach gruntowych, tak,
Tak.
Bo jeżeli chodzi o uprawy szklarniowe czy pod
niezbyt popularne.
Szklarniowe, tak.
osłonami, to już no, jest stosowana, tak.
Dosyć długo stosowana, tak. Głównie generalnie właśnie zasiedlanie plantacji przez wrogów naturalnych za pomocą właśnie tych kupowanych, prawda, gatunków, które nie występują w naszych warunkach klimatycznych, ono tak, zazwyczaj stosuje się to w uprawach pod osłonami, ponieważ te gatunki zazwyczaj nie przetrwają zimy.
Mhm. Zimy.
Także na plantacjach te, które są na plantacjach polowych, praktycznie co roku powinniśmy tą faunę pożyteczną wzbogacać, chociaż jeżeli kupimy dobroczynka gruszowego, to to jest nasz gatunek krajowy, więc on zimy przetrwa, tak.
On sobie poradzi.
Ale nie wiadomo, w jakiej liczebności populacji.
Czy powinniśmy te dobroczynki wprowadzać na plantację w momencie, kiedy już problem jest, czy możemy też robić to zapobiegawczo jakby?
Możemy to robić zapobiegawczo.
Możemy to robić.
Tak jak wspominałyśmy tutaj o lustracji, o monitorowaniu, kiedy sprawdzamy stan zasiedlenia naszej plantacji przez przędziorki roztocze, to ja myślę, że zawsze znajdziemy jakiegoś osobnika, tylko będzie on występował poniżej progu zagrożenia, progu szkodliwości właśnie i to zwalczanie jeszcze nie będzie potrzebne, ale z walką biologiczną, czyli z tymi dobroczynkami będziemy mogli na pewno już wejść, ponieważ one będą nam utrzymywały tą liczebność szkodnika na bezpiecznym dla plantacji poziomie, więc to jest takie działanie profilaktyczne trochę.
Mhm.
Dodam jedną rzecz.
Mhm.
Oczywiście tego typu rozwiązania są jak najbardziej wskazane, aczkolwiek wchodząc w drapieżne roztocza, należy zawsze przekalkulować, czy nam się to opłaca. W ostatnich latach, w momencie, kiedy mocno musieliśmy w trakcie sezonu walczyć z drosofilą Suzuki przy użyciu środków chemicznych, niestety trzeba się liczyć z tym, że te preparaty do zwalczania drosofili Suzuki również unicestwią nam
Tak. Niszczą faunę pożyteczną.
A no właśnie, to było moje następne pytanie, jak się dobroczynki mają z chemią?
faunę pożyteczną. Wybiegłem, tak?
Niedobrze, niedobrze.
No więc właśnie to było moje następne pytanie, jak to się ma jedno z drugim.
No więc tak jak pan tutaj profesor Jarosz wspomniał, jedno wyklucza drugie, czyli tu musimy sobie zaplanować w jakiś sposób, co chcemy, prawda, co chcemy na naszej plantacji, jak chcemy działać. Dobroczynki to są organizmy żywe. Jeżeli coś zastosujemy chemię, która będzie działała na przędziorki, na roztocza, to niestety, ale również tą faunę pożyteczną nam będzie niszczyła. Także tu planowe stosowanie środków chemicznych na pewno musi wchodzić w grę. Selektywne środki, ta chemia musi być odpowiednia.
No i myślę, że możemy sobie powiedzieć, nie wiem czy słusznie, że na przykład na tych odmianach truskawek wczesnych bardziej Kiedy chyba jeszcze Drosophila Suzuki bardzo nam nie zagraża, tak? Bo ona zagraża bardziej późnym odmianom, no to wtedy jest łatwiej sobie to przewidzieć, tak? I łatwiej to jest skalkulować. Natomiast przy tych właśnie późnych trzeba od razu brać to pod uwagę, tak?
Dokładnie.
Tak, tak. Jeżeli ktoś nastawia się na walkę taką biologiczną, to jest bardzo ważne to, co Pani powiedziała. Natomiast ja zwróciłabym uwagę na fakt,